Zobaczcie! Ten sos sojowy to nie był dobry pomysł. Doceniajcie źródła białka, jakie macie. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że pozbyliśmy się poprzedniego kamerzysty. Gdzie jest? Tego nie wiemy. I udało nam się zdobyć nowego, a nawet nową kamerzystkę.
Cześć, jestem Weronika. Pamiętajcie, żeby jeść dużo protein, bo będziecie miały ładne paznokcie i ładne włosy. Pa. A po ładne paznokcie zapraszam do mnie.
Także jeszcze raz, kochani, ja nazywam się Patologiczny Patryk. Jeszcze patologiczny, bo dzisiejszego dnia moja patologiczna ścieżka dobiega końca. I dzisiaj zajmiemy się testowaniem patologicznych źródeł białka. Bo wiecie, jak to jest. Żeby wyzwolić się z objęć zła, trzeba tego zła dotknąć. Trzeba po prostu zanurzyć się na dnie. Dlatego dzisiaj my zanurzamy się na dnie, a jakie dno nas czeka, będziemy powoli stopniować sobie patologię w źródłach białka. Tutaj w pudełeczku już na nas czeka pierwsze patologiczne źródło białka i są to jajka. Ale nie są to jajka na twardo. Mam tutaj taki przyrząd i będziemy je pić jako szejka proteinowego. Kalorie wyświetlą Wam się na ekranie, a my rozpoczynamy wbijanie jajeczek. Pijcie jajka, samo zdrowie. Turutu, turutu. Oby mój fizjoterapeuta tego nie widział. Pan Jezus już zbliża. Witajcie dnia następnego. Dopadła nas salmonella. Noc nieprzespana, brzuszek bolący, ale wstaliśmy, żeby dalej testować jeszcze gorsze, jeszcze bardziej patologiczne źródła białka. Mamy tutaj kolejną kryjącą się dla nas niespodziankę, kolejną patologiczną przygodę. Zapraszam tutaj. W środku słoiczek. Nie, nie będzie to remaster pewnego znanego filmu, w którym słoik pęka. W poszukiwaniu kolejnego źródła białka musimy udać się gdzieś tutaj. <laughs> Nie pijcie surowych jajek, bo zostaniecie kalekami. Brak. Brak. Powoli. Chodźcie tu, przyjaciele.
O! Szukajcie robaków. Nie dość, że są zapakowane, to jeszcze pokazane mają, ile mają kalorii. Proszę bardzo, 511 kalorii w 100 gramach, 50 gramów białka. Teraz oczywiście musimy je przełożyć do słoika. Pachną takim ziemniakiem. Wąchaj.
No.
Zapach ziemniaka. To są frytki. Zostawmy te znakomite źródło białka dla innych poszukiwaczy robaków albo wędkarzy. Mamy nasze robaczki. I co? Wić się nie wiją. Najpierw spróbujemy jednego na testa. Jak frytki. A te frytki mają białko, a lubię białko. Lubię białko i frytki. Ale skończysz pierdol. A że lubimy frytki, źródło białka. Dobre są. Szczerze, dietetycy wam mówią, żebyście zamiast chipsów wybrali popcorn, bo ma mniej kalorii. A ja wam mówię, weźcie sobie robaki. Posmak orzechowy, lekka nuta fistaszkowa. Jesz tego robaka, na początku jest git, nie? A później sobie przypominasz, że jesz robaka. Jest takie... Szczerze, całkiem spoko. Jedzcie robaki. Dobre są, zdrowe, mają dużo białka. Ja wiem, że korupcja, że bieda, że rozbój.
Jest takie przysłowie. Marność za marnościami, a tylko jeden jest jedna marność.
Meanwhile.
No dawaj, jednego. Jednego robaczunia.
Nie chcę.
Widzowie, nie chcę spróbować robaczka. Masz, no, wystaw ten. A teraz od razu na starcie pokażę wam. Tutaj znowu nic nie ma.
Stanowski!
Chciałbym was bardzo, ale to bardzo serdecznie zaprosić do mojego kącika kulinarnego. Przygotujemy sobie chicken porridge z rzeczą, która będzie jako trzecia. Co będzie rzeczą trzecią? Za chwilę się przekonacie.
You cannot stop me, I'ma make it to the top spicy. Call it covenant, not cocky. You cannot break me, this world's mine for the taking. Got an itch, man, I'm making. Oh, I keep my head down and grind and be patient. I'll take a stab at the top and the ceiling. They can all try, but you cannot contain it. Cause I see the things that I want and I take on my goal. Push myself to the brink, no limit. Do what it takes to be free, committed. I'm a little obsessed with things, I'll admit it. But that's what it takes to get a freedom ticket. Got a killer instinct and it's just the beginning. Breaking down walls and the hurt start thinning. And the more you push it, the fast start trimming till you're the only one standing up straight, winning all.
Jesteśmy dopiero w połowie tego testu, a już nie jest najlepiej. Jakby to ująć. Problemy gastryczne, widzowie. Mamy tutaj nasze danie, proszę bardzo, z kurczaczkiem. I teraz tak, udekorujemy je trzema rzeczami. Po pierwsze, Olej z chili z czosnkiem. Zapytacie, czy to jest patologiczne źródło białka? Nie, to jest zwykłe źródło i to tłuszcz. Mamy sos sojowy, proszę bardzo. Mamy cynamon, jednak będą cztery rzeczy. Okłamałem was. Mamy cynamon, mamy cynamon i to, na co czekają wszystkie tygryski, to są jajka. Pytacie, czy to są zwykłe jajka? Nie, to są stuletnie jajka. I udekorujemy sobie to danie tym oto jajeczkiem. Nie chcę ich sobie rozbić, więc trzeba delikatnie. Nie, ja już tego nie chcę. Zobaczcie. Jak wszystko z Chin zapakowane w takich plasticzkach. Przyszły z Temu. Dobra, powącham to. Okej, nie jest...
Nieźle.
To chyba jest jajko w skorupce z tego, co zrozumiałem po instrukcji. No zobaczcie. Tutaj jest napisane jajko w skorupce. Rozbijam. Idealne na Wielkanoc takie jajeczka. Weźcie, postawcie kiedyś na stole takie jajko, powiedzcie, że je pokolorowaliście. Dało się. Zobaczcie. Ty, ciekawe, czy ono jest w ogóle surowe w środku, bo nie czytałem na ten temat, nie chciało mi się. Dobra, skrajamy tego zawodnika. Apetycznie. Przepraszam, że to jest teraz nieładnie poukładane, ale widzicie dramaturgię tej sytuacji. To jest chyba żółtko, a przynajmniej kiedyś było żółte. Przepraszam. Tego można zrobić doskonałą pastę jajeczną. Szczerze, mam nogi z galarety. Muszę wam przyznać, no, dygam się niemiłosiernie, bo już mnie ostro boli brzuch. Ale co, spróbujmy najpierw samego dania, jak wyszło. Bardzo dobrze. Brakuje mi tylko takiego tutaj stuletniego jajecznego posmaku. No dobra, bierzmy to już, nie ma co. To jest najgorsze, że ja wiem, co to jest i może gdyby nie ta wiedza, to bym to wziął i nie odwlekał tak tego. Ale wiecie, to jest jak z zagadaniem do dziewczyny po prostu. No wiem, że wygląda może tak, ale musicie to nie zagadać. Dajmy jeszcze troszeczkę sezamu, tak? Zróbmy cały anturaż, proszę bardzo. Powinno być jak z tymi dymkami na TikToku, nie? Że już widzowie puszczam kolorowego dymka, puszczam kolorowego dymka, nie? I wyłącza streama. Ja teraz mogę przekląć i to wyłączyć i zakończyć ten materiał, naprawdę. Ale kurczaki, tego nie zrobię. Tak, te jaja nie są z kurczaków, to są jajka kacze.
Are you serious right now, bro?
Dobra, <laughs> wyłącz to.
Oprócz dostarczania konkretnych źródeł białka mamy... Przepraszam, wzruszyłem się naprawdę, bo ktoś, wiecie, brał i hodował to 100 lat, żebym ja to teraz zjadł. To jest po prostu praca pokoleń, to jest miłość rodzinna, to jest tradycja. Pamiętajcie, żeby oprócz źródeł białka dobrze się nawadniać.
Ten sos sojowy to nie był dobry pomysł.
Co, tak zakończymy ten materiał? No jeszcze raz coś zjeść to. Patologiczny Patryk. Patologiczne jajko, śmiało to można nazwać patologią. Kurczaczek.
Cebul, szyneczka, patel.
Jaki pyszny. Wiecie, jaka to jest w ogóle super świadomość. Jeść coś bez odruchu wymiotnego? Weźmy porcję bez żółtka. To naprawdę się dramat na tym ekranie. Wy się śmiejecie przed tymi monitorkami. Dobra.
金钱看齐，墙上写着。
No. Jakoś się udało, ale wydaje mi się, że to nie jest kwestia smaku tego. Bardziej konsystencji i świadomości, co jesz. Wiecie co, ja chyba przerzucę się na węglowodany.
The clouds come in.
Już takie schody, bo ja nie wiem do tej ostatniej. Witajcie przed ostatnim etapem naszego turnieju. Na koniec jeszcze, zanim przejdziemy do oficjalnego testu, mam do Was maluśki apel. Doceniajcie źródła białka, jakie macie. No bo to są ajadalne po prostu. No, tego nie da się opisać, tego trzeba spróbować. Bez zbędnego przedłużania, bo już jestem tak zdygany przed ostatnią rzeczą. Dzisiaj jedziemy jeszcze na szpital, już mamy zabukowaną wizytę. Ostatnia rzecz. Pewnie się większość z Was spodziewa, co tutaj jest. Mamy otwieracz do puszek, więc już możecie się domyślać.
Ale czym to tak właściwie jest? Dawno, dawno temu, za morzami, za fiordami, a dokładnie w Szwecji, doszło do pewnego dość dziwnego zdarzenia. Szwedzcy żołnierze przebiegli, albo po prostu niegrzeszący inteligencją, postanowili sprzedać Finom lekko popsutego śledzia. Finowie kupili śledzia i trochę za późno włączyli myślenie. Kurwa.
Mutta me emme ole vielä keksineet jääkaappeja.
Ale my jeszcze nie wymyśliliśmy lodówek. Śledź sfermentował. Finowie, jako dumny naród, nigdy nie przyznali się do winy. Wręcz przeciwnie, zaczęli wmawiać wszystkim, że kiszony śledzik im smakuje. I tak narodził się surströmming.
Trochę zardzewiała, miejmy nadzieję, że nie działa. Nie, nie jest źle z tym zapachem.
Tak chyba zalało.
Ale sosem sojowym, on tak nie śmierdzi. Nie chcę to ochlapać towarzystwa. Saper się myli tylko raz, nie? Powąchajmy to jeszcze, zanim tego spróbujemy.
You cannot stop me, I'ma make it to the top spicy. Call it covenant, not cocky. You cannot break Me, this world's mine for the taking. Got an itch, man, I'm making. Oh.
Ach, kurwa. Gdzieś go wjebałem. O kurwa, nie zmieszczę tu markera. Jebana koszula. Chuj długopis. Patologiczny Patryk, ja wcale nie przeklnąłem, wam się kurwa wydawało. To są kadry, a nie jakiś kurwa kamerzysta za 5 złotych. Kurwa! Czekaj, tak banana wyjebę. Kurwa mać. Kurwa, to nie jest takie proste. Jebać tego, kurwa, tego banana trzeba wydupcyć do pokoju. Kurwa, miał być dzień bez słowa na K, ja pierdolę. Weź stopuj, jak jest chujowej. Kurwa, jeszcze raz. Kurwa.